W dzisiejszym materiale pochylimy się nad najbardziej trywialnym elementem rosyjskiej rzeczywistości, który towarzyszy rosyjskiej armii od zarania dziejów i zapewne zakończy się wraz z istnieniem bytu politycznego o nazwie Rosja. Czyli oczywiście mowa o korupcji w wojsku. A konkretniej będzie to przewodnik po tym zjawisku, który opowie co, gdzie i ile kosztuje. A także wspomni, jakie wyroki więzienia i lub grzywny można otrzymać za poszczególne przypadki korupcji. Jeśli robimy to na tyle nieumiejętnie, że nawet w państwie rosyjskim, znajdującym się na 141 miejscu w rankingu percepcji korupcji, gdzie aby stwierdzić, że ktoś daje łapówki, wystarczy sprawdzić, czy oddycha, zostaliśmy jednak złapani. Zacznijmy od widocznej na ekranie tabelki, która bardzo ogólnikowo przedstawia zakres usług czy przywilejów, jakie możemy kupić w wojsku rosyjskim w czasie wojny. Ceny są podane w rublach, ale od razu przeliczę na złotówki, bo ta nieszczęsna waluta niestety za bardzo nic nam nie mówi. Idąc od góry do dołu, poszczególne kategorie to: oświadczenie o zranieniu kosztuje od 6700 do 45 tysięcy złotych. Przedterminowe zerwanie kontraktu ze względu na stan zdrowia 18 tysięcy złotych. Formalne leczenie w szpitalu od 55 do 5800 złotych. Zwolnienie z czynności służbowych od 22 do 2600 złotych. Urlop od 900 do 1800 złotych. Możliwość nie pojechać na front 1800 złotych. Prawo jazdy kategorii C od 90 do 850 zł. Niepociąganie do odpowiedzialności za korzystanie z telefonu od 20 do 450 zł. Pomoc z formalnościami związanymi z otrzymaniem statusu weterana 66 zł. Oczywiście jest to duże uproszczenie bardzo zniuansowanej problematyki. Nie ma tutaj żadnego punktu odniesienia i nie wiemy, czy w przypadku możliwości niepojechania na front, czy niepociągnięcia do odpowiedzialności za korzystanie z telefonu kosztuje za jeden raz, czy jest to na przykład miesięczny abonament. Albo oświadczenie o zranieniu. Te kilka, kilkanaście tysięcy mamy zapłacić, aby otrzymać oświadczenie nie będąc rannym, czy może po otrzymaniu zranienia musimy jeszcze zapłacić za odpowiedni papier poświadczający ten stan rzeczy? To są bardzo dobre pytania, dlatego mając przedstawiony wyżej pułap cenowy, a także pamiętając, że przeciętny ochotnik albo zmobilizowany zarabia w przeliczeniu od 9300 do 9600 zł miesięcznie, na podstawie materiału, który zaraz usłyszymy, będziemy mogli stwierdzić, czy jest to dużo, czy nie do końca. Artykuł, który chciałabym tutaj przedstawić, pochodzi ze strony internetowej Wiorstka i ukazał się 30 stycznia 2024. Nosi następujący, całkiem uroczy tytuł. Przewodnik po korupcji w wojsku rosyjskim.
Jakie usługi można kupić w wojskach Federacji Rosyjskiej podczas wojny? Rosyjskie Ministerstwo Obrony uważa łapówkarstwo za jedno z najniebezpieczniejszych przestępstw służbowych. Niemniej jednak za określoną kwotę żołnierz może dostać prawie wszystko. Nowy stopień, dzień wolny, urlop, podwyżkę. Łapówka może być wykorzystana do uniknięcia kary za korzystanie ze smartfona lub pijaństwo. Po rozpoczęciu przez Rosję pełnoskalowej inwazji na Ukrainę do dotychczasowych, zwyczajowych usług dołączyły nowe. Teraz żołnierze przekupują dowódców, aby nie trafić do obszaru działań wojennych, a oficerowie sztabowi żądają pieniędzy za wystawienie dokumentów poświadczających zranienie. Wiorstka przeanalizowała ponad 1000 wyroków sądowych w sprawach o przekupstwo, rozmawiała z żołnierzami i opisuje, jak wygląda korupcja w rosyjskiej armii podczas wojny. Zaktualizowany cennik wojskowy. Korupcja w siłach zbrojnych istnieje od zawsze, wyjaśnia Jewgenij, oficer, który brał udział w działaniach bojowych i zdezerterował. Wszyscy dowódcy w mojej brygadzie mieli wyroki karne za przestępstwa związane z finansami. Zawsze mówiłem, że wojsko jest zwierciadłem społeczeństwa. Wszystko, za co daje się łapówki na cywilu, to samo dzieje się w wojsku, uzasadnia. Pełnoskalowa inwazja Rosji na Ukrainę miała niewielki wpływ na liczbę spraw karnych o korupcję, ale zmieniły się usługi, za które żołnierze płacą łapówki. W 2021 sądy garnizonowe, jak policzyła Wiorstka, rozpatrzyły około 600 spraw o łapówkarstwo. Z artykułu 290, 291 i 291 ust. 2 Kodeksu Karnego. W 2022 takich spraw było 671, a w 2023 jeszcze mniej niż zwykle, nieco ponad 500. Aby zrozumieć ten fenomen, dziennikarze ściągnęli kartoteki z sądów garnizonowych za ostatnie 3 lata. W niektórych przypadkach sądy nie publikowały tekstów wyroków lub zamieszczały ocenzurowaną wersję, bez dat, numerów jednostek wojskowych czy nazw miejscowości. Niemniej jednak dziennikarze zdobyli prawie 200 wyroków, z których, sądząc po dacie, oczywiste jest, że łapówkarstwo miało miejsce w czasie wojny. Usługi, które są sprzedawane w wojsku, to m.in. dzień wolny, urlop, zaliczenie treningu fizycznego, co daje dodatek do pensji, stopień wojskowy, prawo jazdy kategorii C uprawniające do prowadzenia ciężarówek, a nawet przyzwolenie oficerów, którzy nie będą karać za korzystanie z telefonu czy jazdę po pijaku. Po lutym 2022 zbiór usług został zaktualizowany. Znalazły się w nim nowe pozycje: zaświadczenie o zranieniu, wpisanie na listę do odznaczenia państwowego za udział w wojnie z Ukrainą oraz możliwość niewyjeżdżania na misję bojową. Niektóre stare usługi, odwrotnie, stały się nieistotne.
Na przykład, jeśli w latach 2020-2021 wojskowi płacili starszym oficerom za wyjazd w podróż służbową do innych krajów, na przykład do Syrii, Wiorstka znalazła kilkadziesiąt wyroków w takich sprawach, to w 2022 znikła potrzeba płacenia za możliwość udziału w operacjach specjalnych. Według oficera Jewgenija nie było żadnego gorączkowego pośpiechu, aby jechać na Ukrainę. A wraz z upływem czasu żołnierze, wręcz przeciwnie, coraz częściej zaczęli próbować wymigać się od takiej podróży służbowej. Lista usług sprzedawanych w wojsku jest bardzo szeroka. Potwierdza ochotnik z baszkirskiego batalionu imienia Salawata Julajewa. Powiedzmy, że jest niemało przypadków w MONie. Czy to sprzedają urlopy, albo za opłatę nie wysyłają na szturmy, albo wymuszają płacić im kary za pijaństwo. No cóż, z takimi dowódcami to ja się nie dziwię. W MONie jest okropny bałagan. Bezprawie totalne, a i bajzlu jest sporo, mówi ochotnik. Odnotowuje, że w swoim pododdziale, batalion jest częścią Rosgwardii, nie słyszał o łapówkach. Nasz zespół składa się raczej z byłych funkcjonariuszy organów ścigania i trudno od nich coś wyłudzić. Są dobrze obeznani z kwestiami prawnymi. Według słów żołnierza walczącego w jednym z oddziałów specjalnych rosyjskiej armii, najwięcej korupcji jest wśród zmobilizowanych i tych, którzy niedawno podpisali dobrowolne kontrakty z Ministerstwem Obrony. Urlopy, zranienia, wyjazdy do domu, a nawet nagrody mogą być kupione, mówi. Razem z nami w Ługańsku w sąsiedniej chacie mieszkały mobiki z Tuły, którzy garowali tam od miesięcy. Płacili, żeby przebywać z dala od frontu. Dosłownie nie wyłazili stamtąd. Płacili 150 tysięcy rubli miesięcznie, 6600 złotych. W ich kompanii, z tego co wiem, w ogóle wszystko miało cenę. Ale potem zamknięto ten interes. Natomiast urlopy, albo żeby poleżeć sobie w szpitalu, tego jest teraz bardzo dużo. 20-30 tysięcy rubli za wyjazd do domu, 900-1300 złotych. A do szpitala od 50 tysięcy rubli, 2300 złotych. Ale tam na miejscu trzeba będzie jeszcze dopłacić za obrażenia i zranienia. Dygresja. Ci zmobilizowani z Tuły całkiem sprytnie się ustawili. Po opłaceniu dowódców zostawali z 50-60 tysiącami rubli na rękę, co na warunki rosyjskie było dwukrotnością średniej wypłaty w Tule. Koniec dygresji. 30 tysięcy, aby uniknąć wyjazdu do obszaru specoperacji. Roman Sołowiow, który został zmobilizowany, brał udział w operacjach bojowych jako członek grupy szturmowej. Jednostka wyruszała na misję, a następnie wracała do swojej stałej lokalizacji.
W czerwcu 2023 grupa szturmowa odpoczywała i przygotowywała się do kolejnej misji. Podczas porannej zbiórki zmobilizowani żołnierze zostali poinformowani, że dowództwo planuje wysłać maksymalną liczbę żołnierzy do strefy walk w nadchodzących dniach. Po zbiórce, jak powiedział Sołowiow, szef grupy szturmowej podszedł do niego i zaproponował mu łapówkę w wysokości 40 tysięcy rubli, 1800 zł, aby nie wysyłał go na misję. Sołowiow zgodził się i natychmiast przelał pieniądze na konto żony dowódcy. Kilka dni później został poinformowany, że jedzie na misję. Według zmobilizowanego mężczyzny wtedy zdał sobie sprawę, że dowódca nie rozwiązał sprawy, a 2 dni później, kiedy został wezwany na przesłuchanie przez FSB, zeznawał przeciwko swojemu przełożonemu. Sąd garnizonowy w Nowoczerkasku skazał Sołowiowa na grzywnę w wysokości 35 tysięcy rubli, 1500 złotych, a przeciwko dowódcy grupy szturmowej wszczęto sprawę karną z artykułów o nadużyciu władzy i oszustwie. Żołnierz Oleg Shirakuni również próbował uniknąć przydziału bojowego. W maju 2023 przekupił dowódcę batalionu, aby nie udawał się do strefy specoperacji i pozostał w jednostce. Garnizonowy sąd wojskowy w Wołgogradzie skazał go na grzywnę i 2 lata pozbawienia wolności w zawieszeniu. Niektórzy żołnierze, jak dowiedzieli się dziennikarze Wiorstki, kupują status weterana bojowego i są przedstawiani jako uczestnicy specoperacji, tylko na papierze. Latem 2023 11 takich żołnierzy zostało oskarżonych. Poprosili dowódcę o dodanie ich nazwisk do rozkazu wysłania na front, podczas gdy sami pozostali na miejscu w jednostce. W ramach wdzięczności żołnierze kupili dowódcy zestaw piknikowy Kawkaz Souvenir, składający się z 28 elementów dla 6 osób. Prezent o wartości około 20 tysięcy rubli, 900 zł, został zamówiony w sklepie internetowym na nazwisko żony dowódcy, która odebrała go w punkcie odbioru. Sąd garnizonowy w Pskowie ukarał tylko jednego z żołnierzy. Został on skazany na karę grzywny w wysokości 20 tysięcy rubli. Pozostałych sąd nie oskarżył. Przeciwko dowódcy wszczęto sprawę karną za 11 przypadków drobnego łapówkarstwa. Artykuł 291 punkt 2 Kodeksu Karnego. Na razie nie wiadomo, jaki wyrok otrzymał. 300 tysięcy na wypłatę z tytułu obrażeń. Jeszcze jedną popularną usługą w wojsku, która pojawiła się w 2022, są dokumenty dotyczące wypłaty za uszczerbek na zdrowiu. Wiorstka znalazła 8 wyroków skazujących w sądach garnizonowych z artykułu dotyczącego oszustw płatniczych. Artykuł 159 punkt 2 Kodeksu Karnego.
Wszystkie sprawy zostały wniesione przeciwko żołnierzom, którzy dostarczyli organom państwowym zaświadczenia o fikcyjnych ranach podpisane przez ich dowódców. Sami dowódcy przekonywali w śledztwie, że nie wiedzieli o fałszerstwie i nic za nie nie otrzymali. W wyrokach nie wspomniano, że dowódcy, którzy podpisali zaświadczenia, zostali w jakikolwiek sposób ukarani. Jednocześnie ci, którzy faktycznie zostali ranni na froncie, często nie są w stanie uzyskać wypłaty świadczeń bez łapówki. Latem 2023 dziennikarze Wiorstki pisali, że wielu żołnierzy musi pozywać szpitale i jednostki wojskowe, aby uzyskać zaświadczenia o odniesionych ranach. W kwietniu 2023 garnizonowy sąd wojskowy w Wyborgu skazał 38-letniego dowódcę plutonu Jewgenija Rybałczenkę na 9 lat kolonii o zaostrzonym reżimie i grzywnę w wysokości 2 milionów rubli, 89 tysięcy złotych. Dowódca był odpowiedzialny za sporządzenie dokumentów dotyczących otrzymanych ran i obrażeń, ale robił to za pieniądze. Obiecał pomóc co najmniej dwóm naprawdę rannym żołnierzom tylko wtedy, gdy ci przekażą mu 5-10% swojego jednorazowego świadczenia za zranienie. Żołnierze zgodzili się i jeden z nich zapłacił Rybałczence 300 tysięcy rubli, 13 tysięcy złotych, a drugi 150 tysięcy, 6600 złotych. W tym samym miesiącu inny sąd, garnizonowy w Wołgogradzie, skazał Andrieja Gorszenowa, kierownika działu kadr, na 5 lat kolonii o zaostrzonym rygorze, ponieważ podobnie jak Rybałczenko, brał łapówki za sporządzanie dokumentów za zranienie. Żołnierz, któremu zapłacił, powiedział śledczym, że czekał na wypłatę od 6 miesięcy. Kiedy zapytał swoich kolegów, co może być powodem opóźnienia, wyjaśnili mu, że musi dogadać się z szefem działu personalnego. 2000 za korzystanie z telefonu. Pomimo faktu, że rosyjski personel wojskowy ma formalny zakaz korzystania z telefonów komórkowych, zasada ta jest rutynowo łamana. Zgromadzenie wyłączonych smartfonów może odtajnić lokalizację pododdziału. Po tym, jak kilkudziesięciu rosyjskich zmobilizowanych, świętujących Sylwestra w budynku byłej szkoły zawodowej w Makiejewce, zostało zabitych przez ostrzał HIMARS w nocy z 31 grudnia 2022 na 1 stycznia 2023, wojskowi obiecali pociągnąć do odpowiedzialności funkcjonariuszy wojskowych. Zgodnie z wersją Ministerstwa Obrony, telefony komórkowe używane przez żołnierzy w Sylwestra pomogły ukraińskiej armii wyznaczyć cel. Co najmniej 28 żołnierzy było ściganych za ukrywanie korzystania z telefonów podczas operacji bojowych. Na przykład w marcu 2023 Aleksiej Kriukow zezwolił 11 żołnierzom na korzystanie z telefonów, otrzymując w zamian od każdego 2000 rubli, 89 zł.
Później został oskarżony o łapówkarstwo. 2000 rubli to standardowa opłata za pojedyncze wykrycie, że ktoś korzysta z telefonu. Kwota ta pojawia się w wielu wyrokach badanych przez Wiorstkę. Największa łapówka za korzystanie z telefonu komórkowego, jaką znaleźli dziennikarze w sprawach sądowych, została zapłacona przez żołnierza kontraktowego Filatowa. Używał smartfona podczas służby bojowej na stanowisku polowym. Telefon został znaleziony w jego posiadaniu przez współpracownika Służby Ochrony Tajemnic Państwowych, podległej Ministerstwu Obrony. Kierownictwo jednostki zaproponowało Filatowowi rozwiązanie sprawy za 10 tysięcy rubli, 450 zł. Wojskowy zgodził się, ale jakiś czas później stał się figurantem sprawy karnej o korupcję. Sąd garnizonowy w Barnaule skazał go na grzywnę w wysokości 30 tysięcy rubli, 1300 zł. Starszy oficer, który poprosił o łapówkę, również był ścigany za drobne łapówkarstwo, ale nie wiadomo, jaki wyrok wydał na niego sąd. 1000 do 2,5 tysiąca za dzień wolny, 40 tysięcy za urlop. Dni wolne i święta są prawdopodobnie najczęściej sprzedawanymi usługami w wojsku rosyjskim. Sądząc po sprawach karnych badanych przez Wiorstkę, kwota, za którą można kupić jeden lub więcej dni urlopu, nie wzrosła w czasie wojny. Acz w przeszłości żołnierze mogli być nieobecni na służbie przez kilka miesięcy, regularnie płacąc łapówki dowódcy. W czasie wojny nikt nie jest zwalniany na długi czas. Koszt dnia wolnego poza jednostką, podobnie jak przed wojną, waha się między 1000 a 2,5 tysiącami rubli. Bliżej świąt ceny idą w górę. Na przykład zmobilizowany Aleksander Szach, pełniący obowiązki dowódcy baterii, pod koniec grudnia 2022 zaproponował tym, którzy chcą odpocząć na święta noworoczne, aby zapłacili mu po 60 tysięcy rubli, 2600 złotych. Święta noworoczne są popularną formą zarobkowania dla dowódców. Pod koniec listopada 2023 pracownik kontraktowy, oddelegowany do Ługańska, poskarżył się Wiorstce, że nie może wyjechać na urlop za darmo. Powinniśmy byli pojechać razem z chłopakami na urlop 23 listopada, powiedział. Wszystkie dokumenty zostały uzgodnione, ale w ostatniej chwili wszystkie urlopy zostały odwołane. Powiedzieli, że nikt nigdzie nie pojedzie do połowy lutego. Sytuacja jest taka, że nasz bezpośredni dowódca stworzył sobie schemat korupcyjny i można z nim dogadać się za pieniądze, żeby mimo wszystko pojechać na urlop. Wiele osób jest gotowych zapłacić, ale ja z chłopakami nie jesteśmy gotowi, bo to totalna ściema. Rok wcześniej czterech zmobilizowanych żołnierzy w jednostce w regionie moskiewskim zgodziło się zapłacić za urlop i stało się podejrzanymi w sprawie karnej o korupcję. Powiedzieli śledczym wojskowym, że ich dowódcy zaproponowali im wykupienie urlopu w styczniu 2023 roku.
Przekonali zmobilizowanych mężczyzn, że istnieje limit urlopów. Tylko 3 osoby, które spełnią specjalne warunki, będą mogły je otrzymać. Pod pojęciem warunków dowódcy mieli na myśli 40 tysięcy rubli, które każdy zmobilizowany musiał przelać na rachunek bankowy określonej osoby. Nagrody i pijaństwo. Istnieją również rzadsze rodzaje łapówek, za które żołnierze są ścigani. Na przykład, chociaż Wiorstka napisała wcześniej, że karanie za pijaństwo jest powszechne w armii, personel wojskowy rzadko jest ścigany za próbę przekupienia starszego oficera, który ich przyłapał. Wiorstka znalazła tylko 3 sprawy karne dotyczące drobnego łapówkarstwa, które zostały wniesione przeciwko żołnierzom w latach 2022-2023 za picie alkoholu na służbie, a następnie próby wręczenia łapówek w wysokości 2000 i 2,5 tysiąca rubli. Kolejna sprawa karna dotycząca łapówkarstwa na dużą skalę została wniesiona przeciwko zmobilizowanemu Maratowi Gizatulinowi, który wiosną 2023 próbował wręczyć 150 tysięcy rubli pracownikowi wojskowego biura komendanta w Starobielsku. LNR. Gizatulin miał nadzieję, że komendant wypuści jego kolegów z wojska, którzy zostali zatrzymani na lokalnym dworcu autobusowym w stanie nietrzeźwości. Sąd garnizonowy w Nowoczerkasku ukarał go grzywną w wysokości 500 000 rubli. Wiorstka znalazła tylko jedną sprawę karną o przyjęcie łapówki w celu ukrycia używania alkoholu podczas wojny. Żołnierz kontraktowy floty czarnomorskiej, Wasilij Kutepow, zaproponował dwóm podwładnym, żeby ci zapłacili za naprawę samochodu jego żony. W zamian obiecał nie ścigać ich za picie alkoholu. Rozmówca Wiorstki, żołnierz jednej z jednostek specjalnych, twierdzi, że po ogłoszeniu mobilizacji żołnierze zaczęli kupować sobie nagrody za pieniądze. Moskiewscy zmobilizowani kupili sobie w zeszłym roku medale bojowe. To jest po prostu dno. Takich ludzi po prostu bym wychłostał, mówi. Wiorstka znalazła tylko jeden przypadek sprawy karnej dotyczącej korupcji przy wydawaniu odznaczeń państwowych w czasie wojny. Jesienią 2022 żołnierz Aleksander Kipiaczkin, który zajmował wysokie stanowisko w jednej z jednostek wojskowych, uzgodnił z żołnierzem, że za łapówkę w wysokości 300 tysięcy rubli umieści go na liście kandydatów do odznaczenia państwowego. Lista została utworzona z żołnierzy, którzy szczególnie wyróżnili się w specjalnej operacji wojskowej. Żołnierz miał zapłacić łapówkę po otrzymaniu nagrody i otrzymać premię pieniężną od Ministerstwa Pracy i Ochrony Społecznej kraju Stawropolskiego. W styczniu 2023 żołnierz otrzymał nagrodę i jednorazową wypłatę od Ministerstwa Pracy. Ale kiedy Kipiaczkin ponownie zaczął mówić o łapówce, żołnierz nagrał rozmowę na dyktafon i przekazał ją FSB.
2 miesiące później żołnierz, pod kontrolą FSB, wręczył Kipieczkinowi łapówkę składającą się z prawdziwych i fałszywych banknotów. Wszczęto przeciwko niemu sprawę karną o nadużycie władzy i łapówkarstwo na dużą skalę. Sąd garnizonowy w Stawropolu skazał go na 5 lat kolonii o zaostrzonym reżimie. Innym, dość rzadkim rodzajem łapówki, za którą wszczynane są sprawy karne, jest formalne leczenie w szpitalu. Sądząc po wyrokach, które znalazła Wiorstka, żołnierze poborowi często uciekają się do tego sposobu unikania służby. Wręczają łapówki pracownikom medycznym. Dziennikarze Wiorstki wykryli również jeden przypadek usiłowania przekupstwa w zamian za pomoc w przedterminowym zwolnieniu ze służby z powodu choroby. Aleksander Nejżmak, zmobilizowany z tzw. LNR, przekazał lekarzowi szpitala wojskowego 400 tysięcy rubli, 18 tysięcy złotych, z prośbą o zorganizowanie nowego posiedzenia Wojskowej Komisji Lekarskiej i uznanie go za niezdolnego do służby wojskowej. Podczas przekazywania łapówki zmobilizowany mężczyzna został zatrzymany przez funkcjonariuszy Ministerstwa Bezpieczeństwa Państwowego LNR. Sąd garnizonowy w Nowoczerkasku skazał go na 2,5 roku kolonii o zaostrzonym rygorze. Wyroki. Ci, którzy biorą łapówki, są sądzeni surowiej niż ci, którzy je dają, ustalili dziennikarze Wiorstki po przeanalizowaniu 1200 wyroków. Dowódcy, którzy sprzedają usługi, byli często skazywani na realne kary i pozbawiani stopni wojskowych w latach 2022-2023. Jeśli przestępstwo miało miejsce po ogłoszeniu mobilizacji, sędziowie często biorą to pod uwagę jako okoliczność obciążającą. Wojskowi, którzy płacą niewielkie łapówki, rzadko trafiają do więzienia. Sądy skazują ich na grzywnę w wysokości kilkudziesięciu tysięcy rubli lub wyrok w zawieszeniu. Jeśli żołnierz złożył szczegółowe zeznania podczas śledztwa, ma status weterana operacji bojowych lub zdołał przekazać darowiznę na rzecz fundacji charytatywnej przed rozprawą sądową, sędziowie mogą nałożyć minimalną grzywnę lub całkowicie zwolnić go z kary. Na przykład sąd garnizonowy w Samarze skazał żołnierza Michaiła Salnikowa, który w listopadzie 2022 kupił stopień sierżanta za 5000 rubli, 200 zł, na grzywnę w wysokości 40 tysięcy rubli, 1700 zł. Jako okoliczność łagodzącą sąd uznał fakt, że Salnikow ma status weterana wojennego i odznaczenie za odwagę. 224. Garnizonowy Sąd Wojskowy w Petersburgu umorzył postępowanie karne wobec Walerija Paszczenki, żołnierza, który za łapówki otrzymywał dni wolne i opuścił miejsce stacjonowania jednostki w pierwszych miesiącach wojny. Od 22 do 24 lutego i od 11 do 14 marca 2022 roku.
Jako okoliczność łagodzącą sąd wymienił fakt, że żołnierz, cytuję, aktywnie przyczynił się do ujawnienia i zbadania przestępstwa. Ten sam sąd skazał żołnierza, Wasilija Krysanowa, na grzywnę w wysokości 50 tysięcy rubli, 2200 zł, za regularne przyjmowanie łapówek od żołnierzy poborowych. Krysanow przekazał darowiznę na fundusz charytatywny, co sąd wziął pod uwagę przy wydawaniu wyroku. Koniec. Jak to mawia się w Rosji? Dla kogo wojna, a dla kogo rodzona matka? Pragnę w tym miejscu przypomnieć, że spraw związanych z korupcją w wojsku rosyjskim jest około 600 rocznie. Natomiast samych zmobilizowanych mamy 320 tysięcy. A jeszcze są ochotnicy i żołnierze kontraktowi w bardzo pokaźnych ilościach. To, co tutaj usłyszeliśmy, jest jedynie czubkiem czubka góry lodowej. Ale jednocześnie całkiem nieźle obrazuje skalę korupcji. Z jednej strony bardzo mnie urzekło hasło, że wojsko jest odzwierciedleniem stanu państwa. Niewątpliwie skala skorumpowania w Rosji szokuje, szczególnie że trzeba płacić nawet za fakt, że otrzymało się zranienie. Tutaj przypomina mi się sytuacja z jednego z poprzednich materiałów, kiedy to wbrew prawu wysłano poborowego na wojnę, został tam ranny, a obecnie nie może nie tylko otrzymać świadczenia za zranienie, ale nawet uzyskać statusu weterana. Teraz już wiemy, że wojsko nie zgubiło żadnych dokumentów i nie ma żadnego bajzlu w papierach. Po prostu pan z działu kadr cierpliwie czeka na uiszczenie odpowiedniej opłaty. Z drugiej strony interesujące jest, że w wielu przypadkach, kiedy rzeczywiście pociągnięto kogoś do odpowiedzialności, sprawą zajmuje się FSB. Jest to ciekawa sprawa, pojawia się zasadne pytanie, na ile kompetentnie działa ta struktura i czy otrzymała dyrektywę zwalczać korupcję, żeby żołnierze walczyli, a nie siedzieli w jakiejś chatce za linią frontu, płacąc 150 tysięcy miesięcznie. Choć oczywiście tych przypadków wcale nie było jakoś dużo. Więc albo oddelegowano mało współpracowników do walki z korupcją, albo oni również są skorumpowani i za kratki wysyłają tylko najbardziej pazernych, którzy nie chcą się dzielić. Oj, tyle pytań, a tak mało odpowiedzi. Myślę, że w tym miejscu można zakończyć ten materiał. Jak mówiłam we wstępie, Rosja w rankingu percepcji korupcji, który właśnie został opublikowany, zajmuje bardzo chwalebną 141. lokatę na 180 możliwych. Więc w gruncie rzeczy niczego innego nie spodziewaliśmy się po Rosji, a i sama Rosja nie rozczarowała i nie zaskoczyła. Dziękuję i pozdrawiam.